Istnieje przekonanie, że Skaveni to jest inny rodzaj zwierzoludzi. Ale czy to oznacza, że mamy wojnę domową? Witam, z tej strony Gregor. Witam was ponownie na Cytadeli Gregora. I dziś zobaczymy moje starcie w bitewnych potworkach z Rogue Eye, który przeprowadził Skaveny na moich zwierzoludzi. Jak mu to poszło? Przekonajcie się. Co mamy tutaj w armii Rogue Ive'a? Rogue Eye przeprowadził ze sobą, jak widzimy, boksik, w którym, jak widzimy na tyłach, jak i z przodu mamy przede wszystkim włóczników klan braci z tarczami, ubezpieczanych przez strażników Rady, czyli rorowych, niezłomnych szturmoszczurów z halabardami, dodatkowo dwa razy szturmoszczury z halabardami na flankach, przy nich są spaczwiertnice, dwa razy szczurogry, dodatkowo moździerze lawinowe, czyli rorowe moździerze morowego wiatru, a tutaj zaś mamy drużynę spaczenia, którą, jak widzimy, się składa Tręcz Czarny Ogon, jeden z najsłabszych moim zdaniem lordów w całej grze, legendarnych, żeby nie było. Jest Spacz Inżynier ze swoją błyskawicą oraz z tego co widzimy, co tu jeszcze masz, panie Spacz Inżynierze? Masz jeszcze tutaj śmiertelny szał oraz trzask bicza i dodatkowo skrytobójca. I to ma zamiar powstrzymać moją armię zwierzoludzi, gdzie jak widzimy w powietrzu mamy trzy harpie, jedne są tutaj schowane na flance. Dodatkowo mamy stada włóczników Ungorów razy 3, trzy stada zwykłych Ungorów, dodatkowo stada gorów z tarczami razy 2, w powietrzu dwie dzikie mantykory, szaman bestii z kruczkami oraz przyzwaniem mantykory na swoim rydwanie, trzy razy pomioty chaosu, a dowódcą jest zwiastun zagłady. Czy to sobie poradzi? No, widzimy, że tutaj próbuje on przeorganizować swojego boksa i w bardzo złym momencie on reorganizuje swojego boksa, bo jak widzimy, no, harpie już wlatują i zadają niemałe obrażenia tutaj biednym, bardzo biednym w tym przypadku moździerzom, gdzie jak widzimy, no, mantykory chciały się dołączyć tutaj do zabawy. No dobra, jak widzimy, no jedne harpie zostały przez to załamane, ale jak widzimy, spaczwiertnice zostały złapane wraz z łucznikami klan braci przez Ungory. Mantykora tylko teraz będzie czekała na okazję, gdzie harpie już tutaj też podlatują. No i jak widzimy, teraz Mantykora wlatuje, nie pozwalając de facto zbytnio strzelać właśnie tym moździerzom. No moździerze już praktycznie nie istnieją. A jak widzimy, no piechota coraz bardziej się tutaj ładnie układa. Tle spadają kamienie. No mantykory będą miały tutaj niełatwo, bo jak widzimy, obydwie się wbiły. I trochę sieją spustoszenia, ale jak widać tutaj szturmoszczury obrywają kruczkami. Jedne harpie już się wzniosły w powietrze i mantykory próbują stamtąd już trochę zwiewać.
Ale za to spacz wiertnice, no, stoją i obrywają. I teraz to jest kwestia przebicia się przez boksa, gdzie pomioty, przez to, że są niezłomne, naprawdę sobie ładnie mogą tu poradzić. Tutaj spadnie mi niestety piorun, który no troszeczkę mi zada obrażeń, ale szybciej ci klambracie się załamią. No i jedna mantykora już się tutaj załamała. Moździerze próbowały wrócić, ale harpie już się wyłapały. A zwiastun zagłady się szykuje, żeby przebić się tutaj przez jakąś lukę. Włócznie wracają także do walki. No i mantykora unosi się w powietrze, ta, która przeżyła. Za to, jak widzimy, no harpie wyłapują niemiłosiernie te moździerze. Jeszcze jak widać, klambracia obrywają tutaj na plecuszki. Mantykora wróciła. A zwiastun zagłady wbija się wprost w szturmoszczury z halabardami, próbując się przebić do tych spaczwiertnic. I jak widać, linie Skavena już się załamują. W szczególności, że no moździerze lawinowe nie mogą za bardzo strzelać. A jednak jak i pomioty wywołują strach, mantykory wywołują jeszcze terror. Więc większość oddziałów skaweńskich no będzie się mimowolnie bała. Trencz próbuje tutaj wraz ze skrytobójcą dorwać teraz zwiastun zagłady. Ale zwiastun zagłady sobie z tym poradzi, nawet jak przyjdą jeszcze szczurogry im do pomocy. Bo jak widzimy, nawet ci strażnicy rady się załamują. Kolejny piorun poleciał, który także jego zabolał. Szaman bestii na spokojnie sobie jeździ i rozjeżdża tutaj rydwanem. Kolejne kruczki zaczynają atakować z właśnie jego zaklęcia podstawowego. Szczurok jak tutaj dostał w plecuszki od tych dzików. Skrytobójca, jak widzimy, już się załamuje. O, poleciała jedna salwa od tych moździerzy. Jeszcze próbowały tutaj coś wystrzelić. Ale zwiastun zagłady pobiegł jeszcze już tutaj dobić. Więc już nie wystrzelą ani jednego pocisku. Klan bracia jeszcze próbują tutaj ratować sytuację, ale jak widzimy, no cały ten skaweński boks się załamuje. A zwiastun zagłady, który no jak widzimy, no nie jest wolny. Spokojnie może sobie uciekać przed włócznikami klan braci oraz przed wszystkim, co pośle na mnie gracz skawenów, żeby mnie gonić, bo jest nawet szybszy od tych szczurogrów. Strażnicy rady już są praktycznie załamani. A harpie latają i wyłapują jeszcze wszystko, co mogą. Spacz inżyniera, tak jak widzimy, no już go nie ma na polu bitwy. Przynajmniej z tego, co mi się wydaje. A nie. Tutaj spacz inżynier się schował za oddziałami szturmoszczurów.
Ale widzimy, no pomioty ładnie tutaj obijają. Szczurogry jeszcze próbują wrócić i walczyć z harpiami. Leci kolejny piorun. No i piorun dużo już tutaj nie zrobi, bo szturmoszczury już te zwykłe się załamują. Większość zwykłych oddziałów Skavena już się załamuje. Choć część próbuje wracać do walki, jak na przykład ten skrytobójca jeden. Poleciały jeszcze kruczki, za którymi szczurogry próbują tutaj złapać tutaj siewcę tych kruczków. A zwiastun zagłady bije się z tręczem, z patrz inżynierem i skrytobójcą. Do pomocy ma tutaj pomiot chaosu. No skrytobójca, no jeszcze z nim nie walczy w sumie, bo dopiero biegnie tam. Ale jak widzimy, no Trencz Czarny Ogon dostał kilka ciosów na twarz i już nie ma już życia. Reszta armii Skavena już się de facto w tym blobie załamała. Zostało jeszcze tylko kilka szturmoszczurów z sparwiertnicami. Część klan braci, która próbowała się cofnąć. No i jeszcze szczurogry próbują tutaj powstrzymać zwiastun zagłady, ale zwiastun zagłady sobie z nimi poradzi. Za to Trencz już tutaj nie wróci. A harpie jak miały wyłapywać, wszystko co miały wyłapywać, to wyłapują. Zostało tutaj dwóch biednych strażników rady, którzy teraz ze sobą stoją i dyskutują, jak to się stało, że cały ich regiment praktycznie poszedł w zaświaty. Reszta drużyny spaczenia, jak widzimy, się już załamała, cała armia Skavena już przestała istnieć, przeciwnik się poddał, widząc, że już nie ma czym tego ugrać. No i tak jak widzimy, no, skaweński boks to skaweński boks. Ma jakieś tutaj zastosowanie, ale jednak nie wystarczyło to, żeby powstrzymać jednak napierającą siłę zwierzoludzi. No i przede wszystkim też te dwie mantykory i harpie, które rzuciłem tylko po to, żeby jak najszybciej wyłączyć te moździerze, bo gdyby te moździerze mogły strzelać, to mogłyby ładne tutaj value nabić. Ale tak jak widzimy, no zwykłe pomioty bardzo ładnie się tutaj spisują, bo nie dość, że są niezłomne, to wywołują ten strach, a Skaveni są bardzo na to czuli. No i jeszcze ten tręcz czarny ogon, no ujmę to tak, na zwierzoludzi nie opłaca się go moim zdaniem brać. Ale cóż, to byłoby na tyle w dzisiejszym bitewnym potworku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam was także na inne filmiki na moim kanale oraz na serwer Discordowy Cytadela Gregora. Link znajdziecie w opisie. Jak tam dołączycie, będziecie mieli bardzo dużą szansę, żeby ze mną pogadać lub pograć. Bawcie się dobrze, ja będę się żegnał. Na razie!